Czy twój zwierzak może znać twoją przyszłość? <laughs> Słuchajcie, musicie zostać ze mną i usłyszeć historię z wczorajszej sesji, z wczorajszego szkolenia z Amelią Kinkade, gdzie łączyliśmy się ze zwierzakiem, który jest już po drugiej stronie, z niezwykłą chihuahuą, no po prostu coś wspaniałego. No, on miał dużo do powiedzenia. My się ze zwierzakami, niezależnie po której stronie są, zadajemy takie, wiecie, strategiczne pytania. Ale ja się śmieję, że to są strategiczne pytania, to są takie pytania otwierające, to są pytania, w których my dajemy im szansę na wyrażenie siebie, na powiedzenie rzeczy, które je jarają, które kochają, które lubią, które sprawiały im przyjemność, które są dla nas takim, wiecie, ciepełkiem, nie? No i tutaj oczywiście padły tego typu pytania, były pytania dotyczące ulubionego zwierzaka, czy ulubionej istoty, z którą ma do czynienia i tak dalej. I tutaj zobaczyliśmy, tutaj kolektywnie mówię, bo było nas tam kilka osób na tym szkoleniu, zobaczyliśmy kotka i słuchajcie, to co było niezwykłe, Amelia zadała bardzo ciekawe pytanie, jakie jest twoje ulubione wspomnienie związane z tym kotkiem? Czy masz jakieś ulubione wspomnienie, jakaś ulubiona sytuacja? No takie najpiękniejsze wspomnienie. I słuchajcie, jedną z ciekawych rzeczy, którą zobaczyliśmy, to były różne te wspomnienia, no bo wiecie, jakby no, to nie jest też tak, jak powiemy, jakie masz ulubione wspomnienie ze swoim, nie wiem, kolegą, koleżanką, czy przyjacielem, przyjaciółką, to tych wspomnień będzie kilka, tak? Ale jedno ciekawe wspomnienie było, które nas ogromnie wzruszyło. To było wspomnienie, w którym zobaczyliśmy, i tutaj ja zobaczyłam, wiem, że Amelia zobaczyła i chyba ktoś jeszcze, sytuację, w której kotek wraca od weterynarza w jakimś kontenerze takim, wiecie, do przenoszenia. I ten pies odczuwa tak ogromną ulgę. Mi łzy leciały po prostu, jak nie powiem, jak stąd do Krakowa. Jak bardzo ten zwierzak był wzruszony, jak bardzo on się cieszył z tego, że ten kotek po prostu wrócił do domu i że jest cały i zdrowy. Było mnóstwo rzeczy, które powiedział. Na pytanie, w jaki sposób z dziewczyną, która tutaj nam go podsunęła do rozmowy, co było jego ulubione wspomnienie z nią i tak dalej, co lubili razem robić, to zobaczyłam tutaj, jak ona czyta książkę, leży, a on tak leży jej na piersiach, to malutka chihuahua, więc on leżał jej tutaj na piersiach, no mówię, że faktycznie tak robił. Oczywiście, że łaził za nią do łazienki i tego typu historie, więc to też niezwykłe. Ale to, co chyba najbardziej mnie wzruszyło, to był jego przekaz dotyczący tego, jak ktoś ma zarządzić swoją przyszłością, jaki ma przekaz dla swojej właścicielki. Dziewczyna, która nam go dała tutaj do rozmowy, że tak powiem, nie była jego właścicielką, była kimś, kto się nim przez jakiś czas opiekował i tak dalej, ale była jeszcze właścicielka. I słuchajcie, to, co było niezwykłe, to, co ten zwierzak powiedział, wzruszyło mnie do łez. Jego przekazem było to, żeby była nieustraszona, żeby nie szła na kompromisy, żeby umiała marzyć ekspansywnie i ogromnie. I pokazał jeszcze taki bardzo ciekawy temat dotyczący planów, tak jakby ktoś planował wyjazd może za granicę, w ciepłe kraje, jakiś rodzaj przeprowadzki. I tutaj dostałam też potwierdzenie, dostaliśmy potwierdzenie, Amelia też zobaczyła jakiś rodzaj przeprowadzki, jakiegoś takiego dużego ruchu w życiu tej osoby, czy to w planach, czy już zaczynający się. I wiecie, i to nie jest pierwszy raz, kiedy zwierzak powiedział mi, że zna plany i przyszłość danej osoby. One wiedzą dokładnie, po co one do nas przychodzą. Pamiętam też, jak rozmawiałam z Glośkiem, szczególnie te zwierzaki po drugiej stronie, nie wiem czemu, jak rozmawiałam z Glośkiem, możecie sobie cofnąć kilka filmików o piesku, który był po drugiej stronie, piesku mojego Maćka. I na pytanie, po co pojawił się w jego życiu, jaki był jego sens egzystencji razem z Maćkiem, dostałam bardzo konkretny przekaz, że pojawił się po to, by w pewnym trudnym momencie dla niego, który jeszcze wtedy, jak on się pojawił, nie nastąpił. On się dopiero pojawił w trakcie życia. Pojawił się po to, by być dla niego wsparciem, by być dla niego tym, który go wyciągnie z domu w momentach, w których jemu się po prostu nie będzie chciało już i wiele rzeczy mu się odechce w tym momencie. I to mi daje do myślenia, to dało mi bardzo mocno do myślenia w kontekście tego, że te zwierzaki naprawdę wiedzą, po co do nas przychodzą. One mają swoją misję, one mają plan i one wiedzą, co my planujemy i co nasza dusza sobie zaplanowała i jakie główne zdarzenia, szczególnie te główne decyzje w naszym życiu, jakie one będą i co mają nam zrobić wtedy, w czym mają nam wtedy pomóc. I tak, odpowiadając na pytanie, czy nasze zwierzaki mogą znać naszą przyszłość, ja jestem pewna, że znają. <laughs> Ja jestem pewna, że znają. Tym bardziej warto jest z nimi gadać, <laughs> bo jak się dobrze tak dopytacie, to się możecie dowiedzieć, co wyście sobie tam jako dusze poplanowali wcześniej. One są zero-jedynkowe, one nic nie będą ukrywać przed wami, powiedzą wam konkretnie, jak jest. Więc bardzo ciekawe to było spotkanie wczorajsze. Rozmowy z duszami są w ogóle niezwykłe. <laughs> Serio. I jeżeli was to interesuje, jeżeli wy chcecie spróbować, po prostu spróbować i ja święcie wierzę w to, że każdy z nas to potrafi, każdy z nas może to zrobić. Oczywiście trzeba się do tego odpowiednio przygotować i o tym będę wam mówić na webinarze 25, na który was ogromnie zapraszam. Naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć wam, jaka jestem szczęśliwa, że jest już was aż tyle. <laughs> Po prostu to jest coś cudownego. To będzie naprawdę niezwykłe pole energii, które wyślemy do naszych zwierzaków, by były po prostu szczęśliwe i radosne. Więc jeżeli chcecie się zapisać, to zapraszam Was serdecznie. Link znajdziecie tu, kółeczko. Klikacie w kółeczko, przenosi Was na główny profil, tam będzie link, klikacie w link i tam będzie kolejny link do webinaru. Tymczasem ściskam Was ogromnie, całuję. No i co? No i do zobaczenia.